Hej, hej, z tej strony Batrideer i zapewne jeśli kliknąłeś na ten film, to potrzebujesz Robuxów. Jak możesz zauważyć po tytule oraz miniaturce, ja sam zarobiłem ponad 2000 Robuxów w zaledwie kilka dni pracy. A więc dzisiaj pokażę Ci, jak ja to zrobiłem. A więc pierwszą rzeczą, którą chciałbym Ci powiedzieć, jest to, że to wcale nie jest aż takie trudne. Za to może być trochę czasochłonne, czyli wykonanie tej metody. Początkowo to tak nazwijmy. A dokładnie chodzi mi tutaj o commissions. To działa w taki sposób, że jeżeli przykładowo w naszą grę będzie grało dwóch graczy i ten pierwszy gracz będzie chciał kupić jakąś część awataru tego drugiego gracza przez naszą grę, czyli grając w naszą grę, to oczywiście on to może kupić, ale wtedy z Robuxami, które on wyda, dzieje się coś takiego. Roblox dostaje 30%, czyli standardowo. Twórca przedmiotu, czyli tego przedmiotu awataru, dostaje też 30%, a my jako twórca gierki, w której została kupiona ta część awataru, dostajemy 40% wydanych Robuxów, czyli my dostajemy najwięcej. A normalnie, jeżeli byśmy kupowali jakąś część awataru przez Marketplace, to Roblox by dostał 30%, a twórca awataru 70%. A więc ja w grze, która mi zarobiła właśnie taką sumę Robuxów, zrobiłem po prostu podłogę, a na niej ścieżkę, a obok niej stały po prostu awatary, które mógł gracz sobie kupić. W sensie te przedmioty mógł sobie kupić, a ja zarabiałem Robuxy. Na Robloxie jest naprawdę bardzo dużo niszy w stylu właśnie takich gier, czyli że są porozstawiane awatary na świecie i po prostu gracz to może sobie kupić te awatary. A więc naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. Ja postanowiłem wybrać niszę z takimi klasycznymi awatarami, czyli takimi trochę OG. Oczywiście link do właśnie mojej gierki macie w opisie, więc możecie sobie tam wbić i poobczajać. Możecie też się zainspirować, jak będziecie swoją gierkę tworzyć. A cała gierka była robiona z free modela. A właśnie ten free model znalazłem gdzieś na YouTube, jakiś to był filmik. Mogę wam podlinkować w opisie, co to był za filmik, więc możecie sobie oglądnąć, obejrzeć, no jakoś tak. I sobie właśnie też możecie zrobić z tego free modela. A jak już zrobicie właśnie tą waszą gierkę, to jeszcze o waszej gierce ktoś musi usłyszeć. Więc ja wam proponuję utworzyć konto na YouTubie albo na TikToku i właśnie wrzucać TikToki bądź shorty na właśnie te dwie platformy. Jedynie też możecie na Instagramie gdzieś sobie utworzyć i tam też wrzucać, ale ja tego nie testowałem. Na Instagramie nie wrzucałem takich filmików promujących moją grę, a te TikToki czy tam shorty nie muszą być takie też ambitne aż, bo wystarczy, że wasz TikTok będzie wyglądał w taki sposób.
I gdy wrzucicie takiego TikToka, to uwierzcie mi, że to naprawdę wystarczy, aby do waszej gry weszło powiedzmy kilka albo kilkadziesiąt osób i możliwe, że coś kupią. I to jest tak naprawdę cała moja metoda. Tak oto zrobiłem trochę ponad 2000 Robuxów. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, wbić na Instagrama, Discorda oraz na grupę na Robloxie. Wszystkie linki macie w opisie. No i także wszystkie linki macie w opisie, te, które będą wam potrzebne, żeby wykonać tą metodę. Ale to już mówiłem. No i dobra, trzymajcie się, no i siemano!